Tylko jedne rośliny w naszym ogrodzie pachną mocniej niż róże i są to pomidory. Czy podobają się panu moje kwiaty? Spytała Małgorzata, wiążąc na zawsze kwitnienie forsycji z terminem wiosennego przycinania róż. Mistrz oczywiście wolał róże. Dziś musi przyciąć siedemdziesiąt krzewów. Nie będzie tu zastanawiania się i gdybania. Lubię róże jak nie wiem co, ale w kwestii cięcia jestem zdecydowany. Nie ma tu miejsca na sentymenty. Tniemy krótko i konkretnie. Nie obawiajcie się ciąć. Pokażę wam dziś, jak to robić. Omówimy cięcie róż wielkokwiatowych, parkowych i pnących. Przełom marca i kwietnia to czas, kiedy naszym różom nie grożą już silne przymrozki. To, co kopczykowaliśmy ziemią na początku grudnia, można teraz odkopać. To, co wystaje ponad kopczyk, można staksować i przyciąć, żeby mogło rozrastać się i rozgałęziać, a przede wszystkim kwitnąć obficie i dużymi kwiatami. To pierwszy powód cięcia. Chodzi, krótko mówiąc, o to, że koronkowa forma rozgałęzionych patyczków, na której jesienią rosły listki i pączki kwiatowe, jest formą ostateczną, która nie ma się już w którą stronę rozwijać, bo łodyżki nie chcą już być cieńsze. Wszystkie takie wyeksploatowane gałązki się wycina i właśnie teraz jest na to najwłaściwszy moment, zanim w roślinie na dobre nabrzmieją pąki. Powinno się też do tego wybrać suchy i najlepiej słoneczny dzień oraz czysty, odkażony sekator, żeby ograniczyć do minimum ryzyko zakażenia ran chorobą grzybową. Wracając do przyczyn cięcia, druga z kolei kwestia to cięcie sanitarne. Jak na pewno zauważyliście, nawet na odżywianym i porządnie kopczykowanym krzewie dojrzeć można gałązki, które uschły, przemarzły, noszą ślady uszkodzeń, sine plamy, ślady po żerowaniu insektów. Takie gałązki na nic się krzewowi nie przydadzą, należy je wyciąć. Po trzecie wreszcie, a dotyczyć to będzie róż parkowych oraz róż starych odmian, kwitnących tylko raz w sezonie, cięcie ma też funkcję formowania krzewu. Nadajemy mu kształt odpowiedni do funkcji, którą ma spełniać w naszym ogrodzie i rozmiar, któreśmy dla niego założyli.
Możemy taki krzew przykrócić, poprawić, jeśli rośnie krzywo. Zadecydować, czy stawiamy na dużo małych kwiatów, czy mało, ale dużych. Pozwólcie, że krótko omówię cięcie róż na różnych przykładach. Jest to naprawdę proste, zwłaszcza dla kogoś, kto zrobiwszy to sezon wcześniej, mógł oglądać rezultaty i jak pędy szybko odrastały. Zacznijmy od róż wielkokwiatowych. To bodaj najpopularniejsze róże w handlu i najczęściej kolekcjonowane, bo można mieć ich wiele na rabacie i nadają się na kwiat cięty, z czego wiele ogrodniczek i ogrodników korzysta. Krzewy te zwykle są mieszańcami róż herbatnich, a co za tym idzie, kwitną przez cały sezon na pędach jednorocznych. Znaczy to, że pędy możemy skrócić nisko, bo róża i tak wypuści nowe, które wkrótce pokryją się kwiatami. Zostawiając mniej pędów na krzewie, możemy liczyć na to, że urosną grubsze, a więc też wyższe i dadzą lepszy kwiat. W praktyce staram się wycinać u nasady krzewu wszystkie pędy cieńsze od ołówka. Zostawiam natomiast te grubsze. Nasze krzewy mają po cztery pięć lat, a więc tych grubych pędów nie jest zbyt wiele. Ale umówmy się, że gdyby było nawet bardzo dużo, to zostawienie pięciu pozwoli krzewowi na solidne zbudowanie się. Więcej nie potrzeba. Napiszcie w komentarzu, jeśli się zgadzacie lub nie zgadzacie. To akurat bardzo trudno jest ująć w jakąś powtarzalną regułę, bo krzewy rosną bardzo różnie, mimo że sadzone były w jednym czasie. Czasem zaledwie jeden lub dwa pędy nadają się do dalszej pielęgnacji. Mówi się trudno i tnie się. Jeśli róża ma siłę, by wypuścić więcej pędów, to na pewno zrobi to z czasem. Istotne jest to, że grube pędy trzeba przycinać tak, żeby zostawić po kilka oczek nad ziemią. Nie ma potrzeby zostawiać ich zbyt długich, bo im wyżej zacznie się rozwijać część z kwiatami, tym drobniejsze będą to kwiaty. Jak widzicie na moim filmie, ja z niektórymi krzewami trochę eksperymentuję i czasem zostawiam nieco więcej, kiedy pędy są bardzo grube. Nie traktuję tego po aptekarsku. Wierzcie mi, róże rosną szybko, już w lipcu nie będą ani trochę przypominały tego, co teraz widzicie. Jak się tnie? Kilka milimetrów nad oczkiem. Jedni mówią, żeby ciąć ukośnie, żeby woda mogła spływać. Inni się tym nie przejmują. Jeśli cięcie wyszło nieczysto i skórka się drze, lepiej uciąć jeszcze raz, jedno oczko niżej.
Cięcie róż parkowych jest o tyle trudniejsze, że róże te kwitną często na pędach dwuletnich. Przynajmniej u mnie, bo mam kilka historycznych odmian. Znaczy to, że nie możemy ściąć zbyt wiele, ale i tak utniemy. Pozbędziemy się wszystkich pędów zbyt cienkich, które mogłyby się pokładać. Oczywiście wszystkich ze śladami choroby i całej tej koronki krótkopędów, która kwitła w zeszłym roku. Generalna zasada mówi o skróceniu zdrowych pędów do dwóch trzecich ich wysokości. Podobnie jak w przypadku krzewów owocowych, takie róże przy okazji trzeba też nieco prześwietlić, wycinając pędy najstarsze, których kora już dawno zdrewniała, bo chcemy zachowywać krzew w dobrej kondycji przez lata. Każdego roku odmładza się po trochu. Zbytnie zagęszczenie krzewu groziłoby też pojawieniem się mączniaka w sezonie letnim. W zasadzie takie formowanie powinno się wykonać późnym latem po kwitnieniu, no ale jeśli ktoś tak jak my nie przyciął, to nie zrobi krzywdy roślinie, tylko trzeba pamiętać, że stare odmiany nie kwitną na pędach jednorocznych. Mogą kwitnąć na krótkopędach, które wyrosną z pędów starszych. Jeśli na jesieni wasza róża parkowa wybiła w młode, długaśne pędy, można jeszcze zrobić z nimi pewną sztuczkę, a mianowicie wygiąć je w arkadę i przywiązać je w takiej formie. Sztuczka polega na tym, że kwiaty na pędach róż pojawiają się zawsze w najwyższym miejscu, niekoniecznie na końcu pędu. Jeśli zmusicie pęd, by rósł w dół lub poziomo, w lato pojawi się na nim wiele krótkopędów, z których każdy zakwitnie. Właśnie możecie zobaczyć efekty takiego działania. Naturalnie w kolejnym sezonie taki pęd jest do wycięcia. O ile to możliwe, warto tak podwiązywać lub palikować pędy, żeby nie rosły pionowo w górę, tylko pod skosem. Inaczej kwiaty będą tylko u góry. Skoro już przycinamy i odkopujemy, to nie zapomnijmy o dwóch naprawdę bardzo ważnych rzeczach. Róże to żarłoczne rośliny o intensywnym wzroście. Teraz jest najlepszy moment, żeby je porządnie zasilić. Róże mają głębokie korzenie, więc niezależnie czy stosujecie obornik, czy nawozy mineralne, rozgarnijcie nieco ziemię i zakopcie. Nie zostawiajcie nawozu na powierzchni, to bardzo ogranicza jego skuteczność. Po odkopaniu i nawiezieniu mocno roślinę podlejcie. Z kolei przy różach pnących cięcie jest najprostsze i jeszcze bardziej intuicyjne, choć bywa też czasochłonne, kiedy się wyhodowało busz.
Staram się odcinać te pędy, które rosną w kierunku innym do zamierzonej kompozycji, kratki lub pergoli, a te, które zostawiam, muszą się wzajemnie nie zagłuszać i najlepiej, gdyby dały się promieniście równo ułożyć na podporze. Tak jak wcześniej, znów wycinam pędy stare i chore oraz zbyt rozdrobnione końcówki, te koronkowe. Gdybym je zostawił, i tak by potem uschły i zrobiłby się nam bałagan.
W prowadzeniu róż pnących również bardzo istotne jest to, żeby pędy prowadzić pod skosem lub poziomo, a nie pionowo wzwyż, bo wszystkie kwiaty uciekną na górę. Pędy można poprowadzić na przykład w esowate zygzaki.
Róża, nad którą tak się napracowałem na tym klipie, należy do odmiany excelsa. To stara przedwojenna odmiana, która co prawda kwitnie raz w sezonie, ale za to przez półtora miesiąca. Bardzo długo nie sposób było jej znaleźć w sprzedaży, ale dziś akurat widziałem ją w sklepie. Ta odmiana ma też wersję ulepszoną o nazwie Super Excelsa, która powtarza kwitnienie. Excelsa to prawdziwa powódź różowych kwiatów. To jedna z dwóch róż w naszym ogrodzie, które nie pachną. Ale i tak ma moje szczególne uznanie za niesamowitą skalę kwitnienia. W tym roku postanowiłem ją odmłodzić. Tnę bardzo mocno. Pewnie skutkiem tego kwiatów będzie nieco mniej, ale już mocno traciła formę i pędy uciekały za bardzo na szczyt pergoli. Niemal nie szło ich sięgnąć. Może prześwietlenie sprawi, że nasza faworytka nie będzie już taka podatna na mączniaka. W nagrodę wkrótce wybuduję dla niej nową pergolę, ale to już temat na kolejny film. Zasubskrybujcie, żeby zostać z nami. Powodzenia w waszych ślicznych ogródkach. Owocnej pracy!